Jestem usatysfakcjonowany, że te nasze postulaty, które podnosiliśmy od roku, od kiedy wyraźnie widać było, że kryzys ratyfikacyjny w kontekście Brexitu narasta, że te nasze postulaty zostały przyjęte. Zawsze chcieliśmy, żeby doszło jednak do pewnej formy umowy i kiedy Wielka Brytania zaproponowała nową formułę, to bardzo mocno zabiegaliśmy o to kanałami dyplomatycznymi. Ja rozmawiałem z panią Ursulą von der Leyen, z Michelem Barnier, z Borisem Johnsonem parokrotnie, zachęcając do tego, żeby znalazł się kompromis w tej sprawie. No i widać wyraźnie, że gdzie jest rozmowa, tam jest też umowa i jesteśmy dzisiaj w dużo lepszej sytuacji, ponieważ jeżeli Izba Gmin ratyfikuje tę nową formułę, a my na Radzie Europejskiej zatwierdzimy ją, to będziemy w położeniu takim, do jakiego zawsze Polska dążyła. A Polska zawsze podkreślała to, że wprawdzie życzylibyśmy sobie tego, żeby Wielka Brytania pozostała w Unii Europejskiej, ale respektujemy wybór Brytyjczyków i dlatego dążymy do tego, żeby nie było bezumownego Brexitu. A więc dzisiaj te nasze interesy są zabezpieczone. Po pierwsze, to jest zabezpieczenie praw naszych obywateli i naszych przedsiębiorców. Po drugie, mamy oczywiście dużo lepsze rozwiązania i dużo lepszy punkt startu do rozwiązań w zakresie handlowym, handlu dla polskich przedsiębiorców. To jest bardzo ważne, bo rynek brytyjski jest naszym bardzo ważnym rynkiem eksportowym. I wreszcie po trzecie, co jest też niezwykle ważne z punktu widzenia różnych projektów, które toczą się w Polsce z udziałem środków unijnych, mamy zapewnione finansowanie dla wszystkich środków, dla wszystkich projektów unijnych pomimo Brexitu. O to nam zawsze od samego początku chodziło. A więc ogromny sukces polskiej dyplomacji. Bardzo dobrze, że na zapleczu tych trudnych negocjacji Ministerstwo Spraw Zagranicznych, pan minister Szymański bardzo skutecznie działał, żeby do takiego kompromisu doprowadzić. A więc jesteśmy tutaj bardzo usatysfakcjonowani. Drugie bardzo ważne pole, na temat którego będziemy toczyli rozmowy, to kwestie budżetu. Polska wskazuje na to, że ważne jest, żebyśmy znaleźli nowe źródła finansowania nowych priorytetów, nowych obszarów, takie jak chociażby podatek lotniczy albo Financial Transaction Tax, czy podatek cyfrowy, bo one pozwolą nam wyjść z tego impasu, w którym tkwimy od 18 miesięcy. My nie akceptujemy aktualnej propozycji proponowanej przez prezydencję fińską. Pokazujemy, że to nie jest żadne pole do kompromisu. Pokazujemy też, jak skutecznie zrekonstruowaliśmy grupę przyjaciół spójności.
Wszystkie polityki traktatowe, czyli polityka rolna, która ma dążyć do wyrównania poziomu dopłat dla rolników polskich w porównaniu do rolników zachodnioeuropejskich, czy polityka spójności, muszą być zabezpieczone. I wreszcie trzeci obszar to polityka klimatyczna. Tu warto wskazać na to, że żaden z wielkich podmiotów międzynarodowych, czyli ani Chiny, ani Indie, ani Stany Zjednoczone, ani Ameryka Łacińska, nie przyjmują na siebie dodatkowych celów klimatycznych, a więc musimy wypracować odpowiednie mechanizmy kompensacji, które będą zabezpieczały interesy polskich obywateli i polskich firm, polskich przedsiębiorców. Wszelkie nowe umowy, które mogą prowadzić do neutralności klimatycznej, muszą zabezpieczać polskie interesy i na to oczywiście będę zwracał z pewnością uwagę, tak jak w naszych rozmowach bilateralnych z głównymi partnerami unijnymi zwracamy na to uwagę, ale dzisiaj oczywiście będzie to na pewno przedmiotem obrad, dzisiaj, jutro i Polska tutaj twardo broni naszych interesów. Jestem więc przekonany, że to będzie dobra rada, ponieważ przygotowaliśmy ten szczyt na zapleczu w sposób odpowiedni i w obszarze polityki klimatycznej, i budżetu, no i oczywiście tego głównego tematu, jakim jest wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej.